Klasyczny pojedynek strikera z grapplerem, do tego rewanż. Warunki fizyczne zbliżone, Wikłacz młodszy, ale bardziej doświadczony. Samych poddań ma tyle, ile walk na koncie Przybysza. Zawodnik Arrachionu debiutuje w klatce K S W i chce ten debiut uczcić zwycięstwem.
Zamknięta butla to gadka szczera, jak chcę parodię,
W zasadzie już od pierwszego pojedynku a mamy pojedynek, który spokojnie mógłby być walką wieczoru nie jednej polskiej gali M M A.
Myślę, że mało byłoby takich gal, na których ten pojedynek nie byłby pojedynkiem wieczoru. Doskonali zawodnicy, obaj jeszcze młodzi. No oczywiście Jakub Wikłacz jest młodszy od swojego rywala, ale także Sebicz nie jest zawodnikiem. On z odwrotnej pozycji, czerwone spodenki zawodnika Mighty Bulls z Gdyni i będzie starał się doskoczyć do Wikłacza i umieścić jakiś mocny cios, z których słynie na jego głowie.
Próba dobrego zejścia w prawą stronę z zostawionym prawym sierpowym. To jest plan na to, aby zaliczyć kolejny nokaut w swoich startach w organizacji K S W. Zobaczymy, jak szybko Wikłacz będzie w stanie gdzieś troszeczkę ten stres, bo jednak zawsze, kiedy debiutuje się w jakiejś federacji, pojawia się ten element stresu i trzeba go szybko zrzucić.
Tyle tylko, że tutaj nie ma kibiców, jest zupełnie inaczej, powiedzmy, że ten stres jest mniejszy, że jest łatwiej.
Łatwiej.
E, próbuje Przybysz wywierać presję, ale jak widzimy, pojawiła się już krew na jego nosie.
Tak, stopuje cały czas konsekwentnie. A lewym prostym Jakub Wikłacz. No ma pomysł na ten taki krótki prawy sierpowy z zejściem a w swoją prawą stronę a Sebastian Przybysz.
Ale oczywiście będzie musiał dystansować swojego rywala. On nie może dopuścić do tego, aby Przybysz zaatakował którymś ze swoich mocnych ciosów, bo to może dla niego skończyć się źle. Te lewe proste Wikłacza są dobrze, on raz po raz trafia tam w nos swojego rywala z Gdyni.
Teraz dołożył jeszcze prawy i a sięgnął twarz Sebastiana Przybysza, która już zdradza, ile tych ciosów prostych a doszło celu.
Na razie taki duży luz z jednej i z drugiej strony. Szybkie tempo, no ale nie dziwota, w końcu kategoria kogucia. Musimy, nawet nie mamy prawo, ale musimy wymagać od zawodników, aby oni w szybkim tempie toczyli te walki. Kiedy Wikłacz spróbuje parteru? Czy jak na razie chce sprawdzić się w tej stójce, czy tak jak to często bywa, że w parter idziemy wtedy, kiedy w stójce nie idzie?
Teraz dobra kontra lewym prostym. A wykonanie Przybysza. Tak, myślę, że Jakub Wikłacz raczej poszuka tego parteru, kiedy ruszy jakoś może też dłuższą serią ciosów Przybysz, bo póki co serię na dwa na trzy.
Ale w tej chwili te kombinacje składane przez Sebicza są coraz lepsze. Widać, że jest bardzo zdeterminowany, jest bardzo podenerwowany tym, że ten nos jest rozbity. Więc tak, jest próba parteru nieudana. Świetnie obronił to Przybysz i teraz ma szansę, aby być z góry na swoim rywalu.
Od razu podkrętka takiej a głębokiej półgardy. No, potrafi walczyć bardzo dobrze z pleców Jakub Wikłacz, ale też musi pamiętać, że no, to nie jest jednak tylko grappling, że tutaj partner, a przeciwnik z góry może uderzyć mocno. A zasady K S W pozwalają oczywiście, przypominamy, na pracę również łokciem, który z tej pozycji jest bardzo groźny. Wracamy do stójki.
I bardzo sprytnie zrobił to zawodnik z Gdyni. Natychmiast doskoczył do olsztynianina w momencie, kiedy ten wstawał, kiedy jest ta różnica ciśnień, kiedy zawodnik nie jest w pełni gotowy do przyjęcia ciosów. Taki moment w tej chwili dosyć ostrożnej walki z jednej i z drugiej strony, ale spokojnie, spokojnie będzie tylko przez chwilę. Zaraz przyspieszą i to chyba Przybysz, bo on nadaje tempo w tej walce.
O, jeszcze porozbijane nosy i u Wikłacza, i u Przybysza. Dobre tempo tego pojedynku i też e, jest co, jest co oglądać. E, Cały czas bliski pojedynek, cały czas stopa przy stopie, ale jeszcze brakuje takiej pieczątki, aby jeden z zawodników zachwiał się, a co też dałoby sygnał przeciwnikowi do wykończenia.
Przybysz atakuje nie tylko głowę rywala, ale niech Państwo zwrócą uwagę na te ciosy, które on celuje w tułów. I właśnie teraz widzieliśmy jeden z tych haków, prawy hak. Lepszy byłby lewy, no ale lewą ręką ma dalej z racji tej odwrotnej pozycji. Przygotowany jest również na to, że Wikłacz będzie schodził po nogi, że trzeba odrzucać i w tej chwili, w tej końcówce tej rundy to Przybysz jest zawodnikiem zdecydowanie lepszym, a obawiam się, że te ciosy w korpus przede wszystkim mogą się odbić.
Tak, tak, to dobry plan. Przed chwilą widzieliśmy ten lewy, lewy sierpowy na wykończenie. Siadł pod prawy łokieć Wikłacza. Musiała lekko a zakłuć wątroba. dwadzieścia sekund do zakończenia pierwszej rundy. Szybko nam leci ten czas, ale też to zwiastuje widowiskowo się pojedynku. I miejmy nadzieję, że będzie dokładnie tak samo w rundzie drugiej. Chyba że jeszcze rzutem na taśmę w rundzie pierwszej zobaczymy jakiś spektakularny knockout.
Zupełnie nie przejmuje się Przybysz w tej chwili już tymi ciosami Wikłacza. Jak widzą Państwo, on atakuje niemal bez obrony.
Ale no widać, że Przybysz jest czujny, jest przygotowany i też spodziewali się w Mighty Bullsach, że dokładnie w ten sposób Wikłacz a będzie próbował sprowadzać walkę do parteru.
To jest zawsze szansa mm, przepuścić cios, zrobić unik, zanurkować pod ciosem rywala wówczas, kiedy on rozpoczyna akcję, bo Przybysz czasami potrafi takimi bardzo obszernymi sierpami atakować. Druga możliwość, no to wywarcie presji i zepchnięcie Przybysza pod siatkę, ale na to się chyba nie zanosi.
Schowany za podwójną gardą Wikłacz przyjmuje coraz więcej ciosów od Przybysza. A na razie nie ma takiej reakcji, o właśnie, żeby w tempo próbować wejść w nogi, bo taki bezpośredni atak na to zawodnik z Gdyni jest przygotowany.
I bardzo niebezpieczne są te ciosy podbródkowe w wykonaniu Przybysza. Już widzieliśmy dwa albo trzy razy, one jeszcze nie doszły. Natomiast jeżeli zawodnik z Gdyni zbliży się do swojego rywala i będzie ta kombinacja złożona z trzech ciosów, to zobaczą Państwo wykończenie właśnie podbródkowe. Jeszcze raz.
Kolejny.
I okrzyk Grzegorza Jakubowskiego. Nie na siłę, nie wszystkie siły w jeden cios.
Tak, tak, bliżej środka, a klatki K S W, aby było więcej miejsca na ewentualną defensywę zapaśniczą. Na razie czujny w tej defensywie Przybysz i też dobrze realizuje swój plan taktyczny na ten pojedynek.
Ale to jest defensywa oparta głównie na unikach. Niech Państwo zwrócą na ręce zawodnika Mighty Bulls. Te ręce są dosyć nisko, no również po to, żeby bronić się przed obaleniem.
Fajne są te próby tym podbródkowym na wykończenie prawym, a teraz lewym śmignął Przybysz. Klinczuje Wikłacz, ale nie jest w stanie zapiąć klamry, zaciągnąć rywala pod siatkę, aby tam pracować nad sprowadzeniem walki do parteru.
Coraz bardziej Sebicz pokazuje swoją przewagę w tej walce. Pokazuje przede wszystkim taką pewność siebie. To, że plan był dobrze ułożony i że ten plan jest realizowany. I to zawodnika buduje. No teraz jest szansa na Wikłacza, jest klincz. Wydaje mi się jednak, że Przybysz jest silniejszy od zawodnika z Olsztyna. Od razu odwrócił go plecami do siatki.
Próbuje się uczepić, poszukać nogi od razu. Jakub Wikłacz bardzo dobrze pracuje, a jeżeli chodzi o dźwignię skrętne na kolano, teraz musi uważać Przybysz, aby nie wpaść w gilotynę. Jest przejście, jest w dosiadzie, jest ciasna gilotyna Kuby Wikłacza.
I teraz trzeba ciągnąć, jak wiele wytrzyma tego zawodnika z Gdyni. Patrzy na to e, sędzia, sędzia tego meczu.
Ło!
Piotr Jarosz.
Ależ wrócił teraz naprawdę z dalekiej podróży, ale tylko na chwilę, bo dobiera się po raz kolejny, a po kolejne poddanie Jakub Wikłacz. Ależ kreatywność tego zawodnika z Olsztyna.
Jakże wszystko się zmieniło. W stójce dyktował warunki Przybysz, a teraz w tym parterze, zwłaszcza jak jest z góry Jakub Wikłacz, pokazuje tę swoją wirtuozerię. Osiem poddań, przypominamy, w ostatnich sześciu walkach pięć razy poddawał swoich rywali.
Cały czas te ręce niebezpiecznie do duszenia. Będzie szukał jeszcze Brabo, ale trzeba by podpiąć ponownie nogę, aby było to możliwe. Minuta do zakończenia rundy drugiej. No wrócił naprawdę z dalekiej podróży po tej gilotynie Przybysz, ale nie może kłaść się na bok, bo jeżeli da sobie skontrolować nogi, co teraz się robi teraz Jakub Wikłacz, no to duszenie będzie zdecydowanie bliższe celu.
Teraz w dalszym ciągu to Wikłacz na górze. Powiedzmy, że tamta szansa została stracona bardzo mocno tymi łokciami. W tej chwili Przybysz zaatakował z dołu także pięściami. Chce pokazać sędziom, że mimo iż leży na plecach, to jest zawodnikiem, który nie poddaje się, który w dalszym ciągu wymierza ciosy.
A teraz dopiero pierwszy łokieć ze strony Kuby Wikłacza. A musi pozostać bardziej aktywny, chociaż oj, dobrze skręcił się szybciutko. Szukając balachy, jeszcze zagrożenie trójkątem nogami, przejście do omoplaty.
Do omoplaty, bardzo ciekawe, jak mówiliśmy, striker Sebastian Przybysz, prawda?
Ale to taki a grapplingowy, e, bardzo często wykorzystywany łańcuch poddań. Balacha, trójkąt, omoplata. W konsekwencji Przybysz z góry.
I taka emocjonująca końcówka.
Dobre dwie rundy za nami, liczymy, że trzecia również dostarczy nam sporo e, emocji.
No ja tego jestem pewien.
Biało-czerwone.
A świetnie, wspaniale w tej chwili tą lewą ręką trafił Przybysz Wikłacza za daleko, czytelne, oczywiste to było wykonanie Wikłacza, który wyraźnie traci rezon, traci siły.
Dobry. Tak, widać jak powoli też zbierał się z tego parteru po nieudanej próbie, ale to było bardzo czytelne. Ciężko nabrać się zawodnika, a no już takim doświadczeniem, również też występów K S W jak Przybysz, no taki bezpośredni atak.
No i ciągle, ciągle widzimy te krosy, które lądują tam w okolicach mostka, które kierowane są na tułów rywala.
Dobre.
Piękna akcja Wikłacza.
Oj, oszukał teraz swojego rywala reprezentant olsztyńskiego Arachionu, a swego czasu główny sparring partner Joanny Jędrzejczyk.
Straciły siły, wyraźnie już w tej chwili nie rusza się tak znakomicie, jak było to widać w pierwszym i w drugim starciu. Te ciosy na tułów mają znaczenie.
Trafił, trafił w tułów i jest szansa wykończenia tego przed czasem! Sebastian Przybysz!
Rewanż udany!
Ależ trafił w korpus rywala, a potem jeszcze te brutalne ciosy z góry. Nie, nie w głowę, też ponownie po żebrach.
Be prepared because I am the best, best version of myself. So be prepared.
Rewelacyjne, przede wszystkim tymi ciosami w tułów od początku pierwszego starcia. Zmiękczał tę obronę Wikłacza.
Ladies and gentlemen, your winner by T K O, Sebastian Przybysz!
Jak tworzyć to historię.